Zabawki na dwa lata. Zaczynamy od klocków. Na pierwszy rzut bierzemy klocki, które są drewniane i one będą z Waszym dzieckiem do samego końca. One po prostu, e, można z nich budować wszystko, będą kompatybilne z innymi zabawkami. Mamy fajną, fajne to pudełko, żeby je przechowywać. A druga wersja takich klocuszków bardzo fajnych to są klocki, które można między sobą w każ- z każdej strony ze sobą połączyć e, i budować takie przestrzenne, e, właśnie fajne formy, ale również jakieś takie przejścia dla zwierzątek, czy dżungle, czy nawet samochody. Fajna walizeczka, w której jest miś i mamy za zadanie ubrać misia, ubrać do spania, przebrać na dzień, ubrać go na, na dwór, żeby było mu cieplutko ogólnie. E, troszczymy się o niego i opiekujemy się nim, a jak chce iść spać, to kładziemy go w takiej pięknej walizeczce. I aktualnie moja ulubiona zabawka z Beniaminem to jest Thymio i powiem Wam, że nam się świetnie ona sprawdza w podróży przede wszystkim. E, mamy tutaj taki interaktywny panel, do którego mamy dyski. Thymio mówi w różnych językach e, i e, przy dotknięciu wydaje dźwięk i opowiada na przykład, jaki dźwięk wydaje kurka akurat w tym przypadku, jaki dźwięk wydaje konik. Mamy też różnego rodzaju zabawy, na przykład Thymio pyta, pokaż mi, gdzie jest konik. E, I to możemy na początku właśnie w polskim języku sobie wprowadzić, potem na przykład inny język, języków tutaj mamy chyba siedem albo dziewięć. I możemy sobie różne dyski tematyczne dodatkowo dokupić. W zestawie podstawowym mamy takie, jak tutaj widać, natomiast później możemy sobie na przykład części ciała, kolory i tak dalej, i tak dalej. Dla dwulatków możemy już wprowadzać elementy odgrywania ról. Przygotowałam tutaj taki toster, który jest z akcesoriami. Mamy dżem, masło orzechowe, nóż, żeby posmarować kanapkę, ale też takie warzywa i one są bardzo fajne, to są owoce, przepraszam, bardzo fajne, ponieważ mamy nożyk i mamy za zadanie je kroić. Przy krojeniu mamy taki charakterystyczny dźwięk rzepu, dzięki czemu słyszymy, że jest rozkrojony i możemy liczyć na przykład części tych owoców, potem je łączyć w całość i jeszcze raz kroić na deseczce. Z Little Dutcha pojawił się ostatnio taki bardzo fajny domek farma ze zwierzątkami. On jest drewniany, możemy go sobie otworzyć. Mamy zwierzątka, rodziców i różne roślinki, dzięki którym możemy tutaj troszczyć się o to, żeby ogródek był zadbany. To jest u nas nowość. Kiedyś od innej marki miałyśmy to w sklepie i to był u nas hit. To jest garaż, który ma różne kolory i różne zamki i specjalne do tego kluczyki. Wjeżdżamy samochodzikiem odpowiednio do danego koloru, otwieramy i zamykamy dzięki odpowiedniemu kluczykowi, który musimy dopasować. Więc bardzo, bardzo fajna, angażująca zabawka. Magnetic Book, czyli układanka magnetyczna. Dla dwulatków polecamy tylko i wyłącznie ten, tą wersję ze zwierzątkami. Mamy tutaj największe elementy. Mamy elementy trzy zwierzątek, musimy je odpowiednio dopasować. Główka plus tułów plus e, tył zwierzątka na planszy, która jest magnetyczna tutaj. Magnetyczny labirynt. Za pomocą e, długopisu, który jest magnetyczny, mamy za zadanie przeciągnąć e, kuleczki z tej strony do odpowiednio oznaczonych e, Takich zakątków, które są w różnych kolorach, czyli niebieskie kuleczki do niebieskiego, czerwone do czerwonego. Muzyczna kierownica, dzięki przyciskom możemy zmieniać muzykę, możemy trąbić klaksonem, tit. I słuchajcie, uwaga, hit, bo jak przekręcamy ją, to zmieniamy kierunkowskazy. Zobaczcie. <laughs> Drewniany kamper z rodzinką, bardzo fajny zestaw do odgrywania ról. Mamy tutaj też różne akcesoria, jeden samochodzik plus kamper i rodziców w zestawie.